Syndra to jeden z lepszych control mage'ów. Mamy wielu dobrych graczy tego czempiona, ale aktualnie jednym z lepszych zawodników, o ile nie najlepszym, jest Nemesis, który w tym momencie ma rank 3 na Korei. I co najfajniejsze, w tym przypadku gra on swój autorski build, który wymyślił i go rozpromował. Jest on całkiem masny, więc zobaczmy sobie teraz, jaki on jest dokładnie i jak on działa, bo zmienia w Syndrę w trochę innego maga, niż byśmy zwykle myśleli. Nemesis jest bardzo specyficznym graczem, no już nie raz był na tym kanale. Jego gameplay jest taki bardzo logiczny, nie ma tutaj zbyt dużo jakichś takich poddymek, jakiegoś losowego wchodzenia, tradowania na siłę.
What time this is peace.
W tym jego gameplayu właśnie możecie zobaczyć takich wiele rozkmin, wiele takich zagrywek mocno optymalizacyjnych, jeżeli chodzi o itemy i tak dalej, i czempiony, więc on tutaj bardzo spokojnie gra i kontroluje.
Peaceful game, only one challenger in the team is you? No, that's not true. The only challenger player in
Gra pod taki scaling. No, Syndra jest idealnym scaling czempionem. No i też możecie zobaczyć tutaj po jego itemach i runach. Przede wszystkim gra on First Strike'a, a do tego zobaczcie, że kupił tylko jedną potkę.
Zuka, close my
Matchup w Yasuo.
I know this guy's bad habits.
Są Podchodzi tutaj od razu, pierwsze, co robi, no to zaczyna z Q. Tutaj trzeba uważać, bo zawsze, jeżeli Yasuo może podejść pierwszy do wave'a, to może zacząć z E i polecieć.
Yasuo has Doran.
Kolega zaczął z Doran z Shieldem, ciekawe.
Don't know it.
To jest taki matchup, gdzie raczej chyba Syndrą chcesz po prostu farmić. Generalnie Syndra aktualnie w early game nie jest taka świeża jak kiedyś. Teraz głównie chcesz zdobywać staki i potem jakoś dojść do momentu, w którym ta Syndra miażdży. Tutaj w międzyczasie jakiś Q w łapie, parę autoataczków, first strike'a nabije i zobaczcie, na topie jest Yone.
It's gonna start now.
To gra Yone na topie, no Jukil. Jukil, najlepszy Yone też to jest w tej grze, europejski też w tym momencie w Korei siedzi. I zobaczcie, dał się spuszować, on w ogóle tego nie kontestuje. On wie, że tutaj zbyt dużo nie zrobi, więc na spokojnie ustawia sobie te creepki. Zobaczcie też, jak elegancko creep za creepem ustawiony, dorzucone to W, podniesione wcześniej, żeby nic nie zmisować i 12 na 12 creepów.
I am him.
Nemesis właśnie bardzo dobrze CS-uje, no ale jeżeli jesteś takim zawodnikiem, który gra typowo pod scaling, no to musisz mieć te CS-y czyste. Jeden za drugim, ten chce do niego podjechać, no to sobie nabije.
How do I get splinters in this? Lol.
I kolega trochę zintował, cały czas ten wave będzie do niego puszowany, więc ten może sobie tutaj przychillować. No nie można dać sobie wejść na głowę przez tego Joshua. On sobie kanona. Najważniejsze, żeby kanona wziąć, bo kanon to są dodatkowe staki.
Fuck.
Jak działa Syndra? Syndra przede wszystkim opiera się na tym, że zbiera staki na pasywce Splintery.
Nice.
Zdobywasz je właśnie przez to, jak dwa razy zrzucisz jakiegoś spela w przeciwnika.
I love when that happens.
Im więcej masz splinterów, tym jesteś silniejszy. Każdy masz tam parę progów, 40 ulepsza ci Q, 60 ulepsza ci W, 80 E, 100 R, no i potem na wymaksowaniu 120, 15% AP więcej.
Oh, here's Doran. This is actually not good for the plan. Zukel, you cannot die.
Więc wtedy Syndra jest totalną bestią. I o to chodzi, żeby właśnie dojść do tego momentu 120 staków, mieć Rabadona, wtedy to się wszystko ładnie kumuluje. No ale tu jest jeszcze jakaś afera w botside, on tutaj dostunuje i nie trafi QE.
Oh my god. Oh my god, I griefed it. I'm so sorry.
No...
Nie był to najlepszy performance ze strony użytkownika Nemesis.
Oh.
Raczej znamy go z innej strony, no ale nawet najlepszym takie wypadki się zdarzają.
I griefed it so hard. That should be a free kill.
I to jest bardzo ciekawe. Przede wszystkim nie kupił Dark Seala, bo on raczej nie kupuje, w ogóle nie kupuje Pink Wardów. Dark Seala też nie, bo chce jak najszybciej mieć swoje itemy, a Dark Seal jest takim niby spoko itemem, bardzo dobrym, ja bardzo lubię, no ale spowalnia trochę twoje spajki, mimo że ci daje dużo takiego cool AP, no to spajki spowalnia czasami, a ten spike Lost Chaptera na Syndrze mega duży.
Flag is Problem now is Yasuo has TP running.
To jest ten build, który on tutaj sam wymyślił. Build pod CDR-y. Nie grasz tak Syndrą klasycznie, że Luden, Bomba, Shadow Flame. Nie, nic z tych rzeczy. On tutaj właśnie chce grać bardziej w stronę CDR-a i po prostu cały czas spamowanie skilli, dlatego gra tak: maskę, buty pod CDR-a, Cosmic Drive'a.
We can freeze this Yasuo.
No i wtedy masz na dwóch itemach bardzo dużo CDR-a, no 80, 90, w zależności, czy jeszcze masz blue buffa i jak tam wszystko wygląda i spamujesz skillami, jak chcesz.
Oh, he's gonna die. Oh my god, GG.
Tutaj drugi kill zdobyty, ma też double buffa, więc jeżeli teraz przez to, że ten on tutaj umarł, no to naprawdę ułatwia tę grę bardzo, bardzo, ale to bardzo. Prawda, tutaj zmisał parę creepów, trochę nie w jego stylu. Kanony bardzo trzeba mocno pilnować, żeby je brać, bo każdy kanon to jest też dodatkowy splinter. No i teraz jest idealnie dla niego, dwa kille są tutaj, więc będzie mógł kupić to, kupi książkę.
Got some nice components.
Teraz nie ma siana na nic innego, więc może dokupić tego Dark Seala. A też możecie zobaczyć w ogóle, że ta jego gra wygląda, no jakbyśmy się cofnęli w czasie, 20 lat i ty byś grał na takim komputerze wystającym, grubym i na takim śmiesznym biurku, gdzie masz klawiaturę na wysuwanym stoliku i se siedzisz tak o. Tak to wygląda tylko. No ale czemu tak jest?
Oh.
Nie, tego nie pytaj, nie? Ale są niektórzy zawodnicy właśnie, którzy lubią tak grać. Caps między innymi, Nemesis, lubią grać na niskich ustawieniach. Powody, jakie są temu? Po pierwsze, prawdopodobnie zawodnicy, którzy tak grają, po prostu mieli słabe komputery w domu i są do tego przyzwyczajeni, bo właśnie to jest dobre w LoLu, że nawet jeżeli masz słaby komputer, to ta gra pójdzie nawet na ziemniaku, więc dlatego tak to tu wygląda.
Uh-oh, here comes the bot.
Fajnie też jeszcze próbował go zabić. Myślał, że może uda mu się przed Windwallem. No i nietrafione Q. Yasuo go trochę wyspace'ował. Zobaczymy, czy uda mu się umrzeć. Udało mu się go zabić. Więc klasa. Oj, to jeszcze jest Q i teraz idealnie! Jaki stun! I jeszcze z autoataku to dobił. Więc świetnie, naprawdę tutaj to wygląda świeżo i mega dużo mu daje. Ale wracając do mojego wywodu. Właśnie albo mieli komputer bardzo słaby i dlatego są przyzwyczajeni do takich ustawień, albo mają wkrętę, że jak masz niskie ustawienia graficzne, to masz mniej jakichś takich latających, ładnych rzeczy i wtedy więcej widzisz, możesz się skupić po prostu na najważniejszych informacjach, które gra ci dostarcza i nie widzisz żadnych głupich rzeczy.
Glad he pressed his combo. Happy about it. Can we wait? 15 seconds.
Ale to nie jest tak, że jak będziesz grał na niskich ustawieniach, nagle staniesz się lepszy. Nie, nie próbujcie tego, nie ma zbyt dużego znaczenia. Tutaj Kolejny Splinter zestakowany. Właśnie najważniejsze w tym matchupie jest to, żeby nie dać sobie wejść na głowę i ciężko coś zrobić, ciężko coś zrobić. Raczej tutaj nie jesteś w stanie zbyt dużo sztuczek zrobić. Po prostu, jeżeli da się, to go obijesz. Z E uważamy, żeby on nie wszedł nam na głowę. Próbujemy jeszcze obijać i właśnie jest już na ulepszonym Q. Ulepszone Q sprawia, że masz dwa staki. I to jest ten moment w tej grze, na tej syndrze, który no sprawia, że możesz nawalać jak pojebany, bo to Q jest co chwilę, więc przede wszystkim możesz zrobić jedną OP sztuczkę, która zmienia totalnie syndrę w potwora. Oj, tutaj nie chcę erkować, bo wie, że jest ten windwall i zabije go jeszcze z Q, 186 golda, więc 5-0 na jego koncie.
Oh.
Ale no właśnie, podstawowa zagrywka, zaraz pewnie gdzieś to zagra. Robisz QE i na max zasięgu po prostu chcesz kogoś zestunować z Q, potem klikasz jeszcze WQ, żeby dorzucić i taki łatwy kombos, a nikt nie jest w stanie w żaden sposób tego zdodżować.
Quite better.
Jeżeli nie zdodżujesz stuna, to po prostu masz potężne obrażenia, a też ciężko to zdodżować, plus wiesz, o co chodzi. Wszystko
Leave me alone. I did nothing to you.
plus masz bardzo, bardzo daleki zasięg. No tutaj niestety został ograny.
I am so sorry, Lee Sin, for existing.
Mega zagrywka. Też się tutaj zdenerwował. No nic dziwnego, nic dziwnego, że się zdenerwował.
I'm so...
Tak czy siak, on teraz będzie tutaj gasił. Będzie na pewno gasił, no bo zobaczcie jego itemy. Ma już buty pod CDR-a, ma już Liandry, 55 Ability Haste'a i 9 level. Więc teraz się to zaczyna. To już taka standardowa zagrywka, po prostu puszujesz wave'a na pałę. Wiadomo, on teraz może stać tak na zasięgu, że Yasuo do niego w ogóle nie może podejść. I w razie czego jak podejdzie do jakichś creepów, to po prostu rzucasz mu QW, jest bomba.
Me again soon. I know.
Nemesis w ogóle naprawdę, no, pokazuje tutaj się z świetnej strony, bo nie mówię nawet w tej grze, ogólnie. Pojechał do Korei i od razu z bomby praktycznie wbił Challengera, potem 1730 LP, tak jak tu widzimy na załączonym obrazku. No i jest rank 3. Może jak to oglądacie, jest rank 1, może spadł do jakiegoś pislow. Nie wiem, kiedy ten odcinek wyjdzie, bo nagrywam na zapas, pewnie już to mówiłem, ale jak już jesteście, no to polecam sprawdzić mojego Instagrama, bo tam na pewno teraz, jak to wychodzi, jest jakiś kontencik z Korei, może właśnie na drugim kanale lewuslol 2, albo na kanale Lewus, tego jeszcze nie wiem, ale tam możecie coś znaleźć, pewnie wam się i tak wyświetli. No i standardowo, jak już tu jesteście, dajcie suba, proszę, dajcie mi suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Because if Nidalee ever gets me and kills me, Yasuo
Może dobijemy wreszcie do 100 tysięcy, może wreszcie miał co powiesić na tej ścianie, bo jest tutaj trochę pusto, wracając do tej gry.
gonna smurf.
No to jest ten moment taki, gdzie trochę ta gra jest taka, można powiedzieć, stale.
Top gap.
Nic się tutaj zbyt dużo nie dzieje, bo midlane po prostu opiera się na tym, że klikasz Q, puszujesz wave'a, jak Yasuo podejdzie, po prostu też go obić.
Zobaczcie, tutaj on jeszcze wyczekuje i zawsze jak chodzi, odpala Target Champions Only, żeby przypadkiem nie dostać żadnego, nie kliknąć jakiegoś creepa, no i móc po prostu chodzić pomiędzy creepami, pomiędzy wszystkim, nie trafić w jakiegoś warda przypadkiem. No i teraz kupił pierwsze dwa itemy, które zbliżą go do Cosmic Drive'a. Fiendish Codex, Aether Wisp. Więc zobaczcie, od razu właśnie to combo, o którym mówiłem. Rzucasz QE i na max range'u chcesz rzucić stuna, potem dorzucasz QW, zbierasz sobie staki, zbierasz sobie golda z first strike'a, wszystko śmiga. A w międzyczasie jest jeszcze jakaś bitka na bocie. Fajnie właśnie tutaj Syndrome wyjdzie z Fog of War, to jest właśnie najfajniejsze, jak masz z Fog of War, walnąć takie duże, dobre QE na Syndrze. Odflashuję. Najpierw ereczka, kolejne fajne zagranie.
I mean, I can't move, but it's okay.
Nie zawsze musicie rzucać R-kę na sam koniec. Czasem po prostu fajnie rzucić jedno Q na ziemię, potem rzucasz od razu R-eczkę na starcie i wtedy jest 10 kulek na ziemi i w ten sposób zawsze trafisz stuna. I zobaczcie, QE, QW. Co prawda został tutaj trafiony przez coś i doleciała z ereczki, no i przez to się wywrzucił.
No. I didn't think. Oh, there goes.
Tutaj leci tepek od razu. Oj, tutaj stunik, ale pytanie jak z Windwallem i trochę też za bardzo podleciał do przodu, więc się wywrócił, no ale przynajmniej ma item.
Okay, Rift No, we're gonna lose. We're gonna lose. We're gonna lose.
A jeżeli o to tutaj chodzi, no to teraz zaczyna się Eldorado.
We're gonna lose.
Plus widać tutaj, że ta Syndra, możecie zobaczyć, nie masz aż takiej bomby.
Oh no.
No gdyby tutaj grał Ludena i miał w tym momencie Shadow Flame'a, no to na QW E mógłby zone-shotować. No tutaj nie zone-shotujesz aż tak, ale chodzi o to, że możesz spamować co chwilę Q, co chwilę W, co chwilę E. W bije totalnie porąbane obrażenia, a akcja jest taka, że jak już wystakujesz, że masz te 100-120 staków, no to wtedy te obrażenia z Shadow Flame'a i Ludena nie są ci potrzebne. A to, że masz co chwilę QE, co chwilę QW, no to na pewno naprawdę dużo zmienia. A tak czy siak każdego one-shotujesz, bo wystarczy po prostu rzucić R-kę i ta R-ka z tym executem tak czy siak na QWE R zabija większość czempionów. A jeżeli masz zabić jakichś tanków, jeżeli są jakieś dłuższe fighty, no to o wiele prościej się zabija, no bo wtedy wiadomo, więcej cooldownów, znaczy więcej spelli, więcej spelli równa się więcej damage'a. Prosta matematyka. Może nie na raz, ale w dłuższym fighcie mega oddaje. Plus z tym Cosmic Drive'em masz taką mobilność, że to głowa mała. Po prostu biegasz, nikt nie jest w stanie cię złapać, jesteś strasznie szybki. Zobaczcie, 105 CDR-a już na jego koncie. No i tu zabiję jednego i nic nie są w stanie mu zrobić.
Ouch! It's a stun, Riot!
Teraz
It's a stun! It's not a slow, it's a stun!
zobaczcie, tutaj sprytnie zestunował tą Rell, tak żeby ta nie mogła w niego wejść. To jest najważniejsze, tutaj biega i dodżuje, próbuje dodżować i teraz zabije tego Rumbla, QW na dobitkę, 95 stacków, więc jeszcze chwila i będziemy mieli Power Spike.
Oh!
100 stacków to jest taki potężny Power Spike, bo wtedy naprawdę już każdego egzekutujesz. Te obrażenia to nie lada gratka. Zobaczcie, jak teraz się cofnie i będzie miał zaraz Rabadona. No to prawda, on tutaj jest strasznie, ale to strasznie do przodu, ale też i takie gry bywają.
Sure, I love such outplay. Loss.
Tutaj próbuję gdzieś stać w jakimś krzaku. Ważne, nie podnoście W Jeżeli stoicie w krzaku, bo wtedy niewiadomych przyczyn pokazuje się wizja.
Personal. That's personal.
Pokazujecie się na wizji i was widać. Więc nie podnosimy, bo jeżeli stoimy i trzymamy W, no to właśnie może nas ktoś zobaczyć. I w tym momencie level upik, 104 staki, jest ulepszona RK, więc teraz już każdego egzekutuje, więc ten damage z R-ki no jest spory, bo wystarczy, że zbijesz kogoś do 15% i potem po prostu execute siada.
Nemesis, you're playing so fucking bad. I'm gonna... Oh. The CC didn't last that long.
Wiele zmisowane, no ale jeszcze teraz QE i on umrze. I teraz zobaczcie właśnie, zaraz zerkuję kolegę, siup i ta RK elegancko go tam dobiła tym executem. A gdyby nie to, że ma tyle CDR-ów, to na pewno tutaj tak by to nie wyglądało. Tak samo jak, że to teraz może walnąć tu, kolejne Q. Więc tymi obrażeniami, no strzela lewo na prawo. A to może jeszcze tej flashnie? Chociaż pytanie po co? Na spokojnie. Nie dajesz podejść temu Rumblowi. Znowu zestakowany first strike. I 2,5 koła w jego plecaku. Więc teraz cofka po Rabadona. Jeden level wbija, jednego człowieka uderzy i będzie miał full upgrade. No i teraz kupi tego Rabadona. Swoją drogą, szkoda, że Nemesis nie ma żadnej drużyny, bo no byłbym wielkim fanem. Ja jestem generalnie wielkim fanem Nemesisa od zawsze.
Yo, guys, can we get a water bar?
Pamiętam właśnie stare czasy Fnatic, jeszcze jak w 2.20 podejmowali Worldsy i prawie wygrali na Top Esports Club, ale dostali reverse sweepa jako pierwsi w historii.
Oh my.
No szkoda. Szkoda, bo to naprawdę fajny roster był, a Nemesis naprawdę dobry gracz, no ale rozumiem jego decyzję. Bycie pro playerem to nie jest taka łatwa praca, a jeżeli jesteś streamerem, to po prostu sobie siedzisz, streamujesz, coś tam pogadasz do kamery, tutaj ogarniesz jakiś materiał na YouTube, coś tego typu. O wiele przyjemniejsze, lepiej płaci i nie ma tyle stresu, plus no ciężko być pro playerem, bo no jeżeli nie znajdziesz dobrej drużyny, no to nie ma sensu grać. A tutaj Nemesis właśnie miał z tym problem. Dwóch zabił, po czym sam się wywrócił. No i trochę tutaj trollują tą grę. No ale jeżeli o to chodzi, no to właśnie Nemesis nie gra, bo nie ma w jakiej drużynie grać. Żeby Nemesis grał w jakiejś drużynie, to musieliby naprawdę konkretną owkę mu dać, żeby opłacało mu się po pierwsze przestać streamować i nie dostawać milionów dolarów streamerskich.
Why did that character just want me for fun?
No a poza tym, żeby to była na tyle dobra drużyna, żeby Nemesis stwierdził, dobra, mogę tam iść, nie skompromituję się. Oj, stunik nietrafiony, ale QW i on umrze.
This one.
No teraz w tej grze trochę wypadło na im spod kontroli, i tak powinni to zwyciężyć. Wystarczy, że teraz pójdzie midem. Tutaj na spokojnie raczej mogą to siege'ować. Enemy team nie ma zbyt dobrego outpushu. Na taka Tristana one-shotuje ten tower, więc właśnie to, co oni muszą tutaj zrobić, no to spróbować jakoś z hard engage'ować i to próbowali. Teraz jest Windwall, więc teraz trzeba się trochę wycofać. Na następnym wave'ie mogą podejść, powinni na luzaku to zdobyć. Ewentualnie właśnie mogą teraz przejść tak do topa.
Może tutaj coś masakrować. Generalnie buty Merkurego strasznie kontrują Syndrę, więc jeżeli gracie mid matchup na Syndrę i macie z tym jakieś problemy, no to polecam kupić Merkury. Na większości czempionów po prostu grając tylko w Syndrę można, a jeżeli gracie w magicznego junglera jeszcze, albo takiego, który ma dużo cyceków, no to wtedy totalnie oddaje. No i to jest właśnie to, nie możesz za bardzo face checkować, bo wejdziesz, ty spróbujesz face checkować, a dostajesz taką bombę i zwyczajnie umierasz. Prawda, szkoda, że ten też się wywrócił, a na bocie sytuacja nie wygląda kolorowo, więc aż tutaj musi jeszcze stepować i zobaczcie, jakiego znalazł długiego stuna. Ja tutaj próbuję wejść na melee range, nie chcę go erkować, no bo wie, że zawsze jakaś erka skończy się windwallem, więc trzeba na tego windwalla przeczekać. Nie ma zbytnio co tutaj kupić, no ale kupić sobie Mejaikę, bo w sumie jak się wywróci, to i tak nie jest aż takie złe, bo i tak może kupić w razie czego ja coś innego i to po prostu sprzedać, a Zoni nie kupi tutaj, nic innego nie ma slotów też, żeby sensownie kupić, więc po prostu tako Mejajka.
Shot.
Ale też ta Mejajka nie jest taka zła, bo prawdopodobnie jakieś staki tutaj dostanie zaraz, a jeżeli się wywróci, no to i tak jest tragedia i gra jest skończona. Może nie, że skończona, no ale już wygląda ona dosyć niebezpiecznie. Właśnie też oczywiście jak chodzimy taką Syndrą, chcemy sobie rzucać gdzieś kiuski na ziemię, bo przede wszystkim zawsze można podnieść coś i mieć z W, a po drugie zawsze RK bije więcej obrażeń.
Sorry.
No i też fajnie właśnie tak jak zobaczcie tutaj, że on nie chce face checkować tego, no nie możesz nikogo face checkować. Jak face checkujesz, to umierasz, ale na szczęście na Syndrze możesz rzucić W.
This into the flanking from there.
A jak rzucisz W na Syndrze, to odkrywasz. Tak samo rzucając Q, też możesz się dowiedzieć, czy ktoś jest w krzaku, bo rzucisz Q, jeżeli ono trafi w przeciwnika, no to sprokuje ci się first strike i wtedy wiesz, że ktoś tam po prostu stoi. Drake wygląda, jakby był oddany, no ale też jest Cloud Dragon, a mało kto będzie się bił o Cloud Dragona. Elegancki stunik. I patrz, nagle pół HP zbite. Cały czas możesz spamować tymi spellami, podchodzisz znowu. Bombardowanie. A taka Syndra bombardiera prawie. Grasz z tyłu po prostu i próbujesz kajtować. Najważniejsze jest, żebyś nie dał sobie wejść na głowę. Tutaj wydodżowane elegancko, jakby dostał tym piuskiem, to mogłoby nie być kolorowo. Tego się tutaj zabije z erki.
How the fuck did the...
A, jednak go nie zabije, bo miał zonie. Oj, tutaj nic nie trafione, no ale tak, ostatne QE.
How did the Lee leave? My ult!
Z dwójkę powinien zrobić tutaj nasza, co prawda Lee Sin żyje i mógłby spróbować ukraść, ale no Syndrome bardzo często można outsmite'ować, co kiedyś można było, teraz już tak ciężej to wygląda, bo jeżeli Lee Sin rzuciłby Q i wyrzucił Q ze smite'em, no to może tam jakoś kontestować.
Try to burst. Burst and smite down.
No ale takie QWE Syndrome z 1500 raczej powinno bić, więc smite bije 1200, do tego jakiś damage z Q od Lee Sina, on tylko całkiem spory jest, więc z tym może faktycznie różnie bywać. Chuj wie, gdzie jest ten Lee Sin. O, jest tu. Q trafione, reczka dorzucona i jest ten execute i umrze. Dokupi tę zonię, dokupił potkę.
Alistar wleciał. No ten teamfight, no jak na razie, nie wiem, dziwnie wygląda, ale pierwszy umrze, ta Square znowu.
I just flash ult her fucking nice life.
To jest Flash R zagrać? No tak też można.
Right.
No, zobaczcie, piękny outplay z jego strony. Syndra outplay tak zwany, Syndra Classic. I chyba tutaj skończą grę. Trzymajcie się, cześć, pa!